Siemaneczko, widzowie, z tej strony Tymek.pl. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym filmiku na kanale i dzisiaj pokażę wam trzy nowe rekiny w Hungry Shark World, jakie dziś zdobyłem. Jak widzicie, po ostatnim odcinku zdobyłem orkę. Przepraszam, że tak długo nie nagrywam, po prostu był rok szkolny i nie miałem tableta, ale to nieważne, więc widzowie, czekajcie, no. Okej. I numer 1. Czekajcie. O, już. Mam Defenezi! Defenezję odblokowałem dzisiaj. Wow. Widzowie, on też ma takie dodatki, wiecie, że rekinom można przyczepiać dodatki ogólnie. Jeśli oglądacie filmik rekinu Hungry Shark World, to polecam ogólnie. Megalodon miałem. A teraz mam Big Mamy nawet, którą odblokowałem przed chwilą. Trochę tam pograłem nią jedną rundkę i mam no mało, nie? A miałem 453 tysiące, nie? To, widzowie, to jest sporo, nie? Dobra. Atomika dzięki już Big Mamie mam. Muszę mieć max level. Ja głównie będę chyba zbierał na bus Helikopriona. I Mersnappy, czyli Mozazaur. On go miałem na przecenie, więc go kupiłem. Trochę jak Stylet Bowl, bo Stylet Bowl też nagrał filmik z Mersnappym, więc polecam ogólnie. Dobra. I też będę zbierał powoli na Dark Magic Sharka i Robo Sharka, wiecie? Ogólnie, ale do Robo Shark, ale o dziwo, ja chyba mam tego, muszę zbierać tego tylko jeszcze, czekajcie, 39. Nie, nie 39. 29. Nie czekajcie, dobrze. Nie, że, dobra, nieważne. To, widzowie, dzisiaj pokażę wam trzy moje ogólnie rekiny. To jeszcze będę musiał, na nich już nie muszę zbierać pełnego max levela, bo jak wiecie, już mam Defenezjego, ale Megalodon mi się najlepiej gra. Mimo że też mam Big Mamę i